A w dzisiejszym odcinku droga rowerowa nad morze. Zobaczcie, co mijamy. Mrówki. A teraz most. Zachodzi słońce, a nie możemy przecież przegapić tego pięknego momentu nad morzem. No i dotarliśmy do Dębek na rowerach. Zobaczcie, jak jest pięknie. Zobaczcie, jak zachodzi pięknie słońce. No i tutaj żegnamy się już z naszym morzem. Jest pięknie, ale niestety trzeba już wracać do domu. Pa, pa!